Dzień dobry, cześć i czołem.
Siema.
Moi drodzy, nadeszła wiekopomna chwila, czyli pierwsze jazdy.
WSIADAMY na hulajnogę, mamy omówione cały strój, większość masz na sobie. Mamy omówione, jak dbać o hulajnogę, żeby jej niechcący nie zaszkodzić, ani sobie nie zaszkodzić. No to wsiadamy.
No dobra, to powiedz co i jak.
Dobra, na początku postawa, a potem jak ruszymy.
Dobra, no ja już wcześniej jeździłam, więc będzie o tyle łatwiej. No ale spróbujmy.
Ale jeszcze na gorąco w kombinezonie, także wiesz. Dobra, na tyle statecznie kask można jeszcze odłożyć. I teraz tak, jak stajesz na snowboard? Przepraszam, to był ślimak, no ale...
No tak.
No to za bardzo, ale krok w dobrą stronę. Hulajnogi nie bez powodu są na tyle wąskie, żeby... Dobra, może nie ta, bo tu mamy małego wyczynowego potworka, <laughs> żeby nie trzymać nóg równolegle obok siebie. Cierpi na tym bardzo mocno środek ciężkości i jakbyś dokonała teraz eksperymentu wychylenia się w którąkolwiek ze stron, bardzo łatwo już będzie stracić równowagę i gdyby nie było tutaj tego trzymania, to już jest słabo.
O Jezu.
Pytanie pierwsze, eksperyment drugi. Któronożna jesteś, prawo czy lewo?
Prawo.
Sprawdziłaś?
Grałam w piłkę.
No dobra, to prawa do przodu.
Ale tak nie umiem. Na snowboardzie mam lewą z przodu.
Dobra, troszeczkę bardziej centralnie, jak Ci wygodniej po prostu. I teraz tak, gdyby to była hulajnoga troszkę mniejsza, miejska, jak najbardziej no, stopa jedna za drugą w ten sposób na podejście, na tyle zwiększasz jakby szerokość i środek ciężkości i rozkłada się na wyższą powierzchnię, że już jest bezpiecznie i z czasem, na przykład skręcając, zaczniesz balansować. Tak?
Piotrek, nie dawaj już kroku do tyłu.
<laughs> Widzę, widzę. I z czasem skręcając zaczniesz balansować, bardziej przerzucając ciężar ciała z lewej na prawą, niż faktycznie skręcając kierownicą, co się po prostu odwdzięczy. Tutaj mamy do czynienia ze sprzętem wyczynowym o bardzo mocnym przyspieszeniu i nie bez powodu jest z tyłu ten język. Jest oczywiście bardzo wygodny, jeśli chodzi o przenoszenie hulajnogi, ale jak przyjdzie co do czego, hulajnoga może sobie odjechać bez nas, bez Ciebie na starcie, zwłaszcza gdy ktoś waży mniej niż nominalne 70 kg, dlatego też bardzo mocno zapieramy się od tym i co? I lekko kolana ugięte. No, powinno wystarczyć.
I to takie podstawy podstaw.
Tak, to podstawy podstaw, a reszta już jak ruszymy.
To ubieramy się i lecimy.
No dobra, to zakładamy kask i w drogę. Zobaczymy, czy nam nie wejdą. Ha, weszły.
Że w ogóle...
Już masz Elki teraz. <laughs>
Okazuje się, że jeżeli chodzi w ogóle o te gogle, to jest zbawienne, bo już nieraz jeżdżąc dostałam po okularach muszką.
Czyli jeździło się bez gogli.
Nie oceniaj.
Dobra, ta już jest L-ka, ta jest jeszcze XS.
<laughs> Czekaj, bo ja nie widzę. O.
Wiesz, że gogle mogłaś założyć później na przykład.
Wiem.
Tak to zostawmy.
Tam tararam.
Druga.
I gotowa.
Gotowe.
Co dalej?
Wskakujemy, lecimy. Zanim ruszymy, albo jak już ruszymy chwilę po ruszeniu, poruszymy aspekt trzymania się kierownicy, ale to chodź już na ścieżkę.
Hulajnoga jest gotowa. Pamiętasz pozycję, jaką zająć?
Tak.
Dobra, to wskakuj i jeszcze jedna ważna rzecz, jak staniesz. Nóżka i na jednej nodze.
To trzymaj.
Dobra. No dobra, czy jest ok? Kolana trochę ugięte. Teraz bardzo ważna rzecz przy okazji podgięcia kolan. Hulajnogę ruszymy z dwóch silników i z trybu sport.
O nie.
Nie będziemy sobie żałować. Trybu sport jeszcze mogłaś nie przetrenować. I teraz tak, ona dosyć mocno ruszy. Będziesz miał odruch, żeby kurczowo się przytrzymać kierownicy, ciągnąc ją do siebie, a w momencie hamowania równie spektakularnego na hamulcach hydraulicznych, żeby na nią polecieć. Pamiętaj, by w pierwszej kolejności kompensować to, ile się da na stawach skokowych i kolanach, tak jakbyś miała tylko asekuracyjnie się trzymać kierownicy, a nie jak drążka do podciągania.
Dobra. Właśnie, a propos pierwszych jazd, jeszcze jedna ważna rzecz. Warto jest takie rzeczy próbować raczej w mniej uczęszczanym miejscu.
To mamy. Idealne.
Tak, ze względu na to, że no, pierwsze jazdy bywają różne i warto by było znaleźć miejsce, gdzie nie zrobimy krzywdy sobie lub komuś.
Niektórzy lubią od razu na głęboką wodę, ale jednak odpowiedzialność plus ten sprzęt jest naprawdę mocny.
No to jedziemy.
Jedziemy. I co, jest moc?
No, powiem Ci, że wrażenie robi, tym bardziej na dwóch silnikach.
Powiedz mi jedną rzecz. Czy wygodnie Ci się trzymało dłonie tutaj na hamulcach?
Akurat mi się dłonie trzymało wygodnie ze względu na to, że już mam dostosowane do siebie wszystko.
I właśnie o to też chodzi. Wszelkie klamki hamulcowe czy manetkę przyspieszenia w większości przypadków możemy wyregulować pod kątem kąta. Tak, żeby nie robić czegoś takiego, że zapieramy się nadgarstkiem, co mogło być przykre w skutkach, na przykład przy ostrzejszym hamowaniu, bo lecimy jednak na nadgarstek, a nie na dłoń.
Ostrzejszym hamowaniu.
To jest raz, a dwa, na długi dystans będzie po prostu niekomfortowe.
No mi jest tak w sam raz.
No dobra, czyli klamki, tak żeby zachowały linię prostą z ciałem, są wyregulowane. To co, jedziemy dalej.
Jedziemy.
Widzę tutaj idealną przeszkodę terenową. Jesteśmy przy przeszkodzie terenowej w postaci torów. Analogiczną są korzenie i tym podobne przedmioty, które są długie, proste, ciągłe i mogą być na przykład po deszczu mokre i bardzo śliskie. Więc punktem wyjścia jest fakt, żeby tego typu przeszkody brać maksymalnie prostopadle, by koło, zwłaszcza mokre, się po nich nie prześlizgnęło. Jechałaś właśnie idealnie prostopadle wcześniej, czego mogłaś po prostu nie odczuć, bo zawieszenie super pracuje. Niemniej jednak jakby było troszeczkę bardziej wilgotno bądź na przykład rosa, można by było się poślizgnąć, troszeczkę stracić trakcję, a już na pewno pewność prowadzenia.
No tak, no to tak samo jak motocyklem. Zawsze nas uczyli, żeby jechać na przeszkody prostopadle, a nie pod kątem, bo pod kątem po prostu możemy stracić równowagę.
No, czyli nie trzeba dwa razy tłumaczyć.
No.
Dobra, to lecimy dalej. Zobacz, mamy tutaj schodek, to samo tyczy się wyższych bądź niższych krawężników, czy jakichś głębszych dziur. W momencie, kiedy mamy taką przeszkodę bardzo niewinną z punktu widzenia rowerowego, z bólem serca, ale można wskoczyć, podjechać tak naprawdę, czy zeskoczyć. Tutaj w przypadku hulajnogi, które mają z reguły koła o wielkości 8-10 cali, licząc po średnicy zewnętrznej, tego typu schodek jest już wyższy niż połowa wysokości koła. Przekłada się to bezpośrednio na fakt, że możesz nie podjedzie na pewno, możesz spodziewać się wywrotki.
Nie podjedzie.
A jeśli nie wywrotki, to co najmniej solidnego uszkodzenia sprzętu. Dlatego, że zwróć uwagę, tutaj w momencie, kiedy tutaj mamy połowę koła, tutaj jest oś, prawda? Ona jest nadal poniżej tego schodka i pytanie, jak ona ma tam wjechać.
Możemy spodziewać się katapulty.
No, tylko wskoczyć tak naprawdę zostaje.
Możemy... Znaczy katapulty, tak wiesz, na zawiasie, prawda? No więc wracamy do punktu kask szczękowy i tym podobne. <laughs> Właśnie w tym momencie, kiedy jeszcze nie mamy tego w nawyku. Przed takim już bym się zatrzymał i jakoś wniósł. Zeskakiwać można próbować w momencie, kiedy mamy tego typu zawieszenie. Kiedy byłabyś na hulajnodze miejskiej, to raczej w obie strony pokornie zejść, przenieść. Odwdzięczy się na pewno żywotnością i twoim bezpieczeństwem.
A co się stanie, jak na przykład teraz przyspieszymy?
A nie wiem, chcesz spróbować?
Chcę.
No to dawaj.
Ty, palimy gumę!
<laughs> Ua. Ładnie poszła.
Dobre! Właśnie, co ja chciałam powiedzieć. Jak rozmawialiśmy jeszcze przed nagraniami, to pamiętam tą naszą pierwszą jazdę, gdzie mi opowiadałeś o tym zakręcaniu. Ja to sobie potem przetestowałam lekko i okazuje się, że znaczy aż tak nie, ale faktycznie doprowadziłam do takiej nieciekawej sytuacji, bo skręcając jednym kołem na maksa w zakręcie, to tylne koło do przedniego ustawia się tak naprawdę prostopadle.
Co, bolało? <laughs> No. Znaczy wiesz, skręcając na maksa w zakręcie, to już nie bez powodu ta noga wędruje z tyłu i troszeczkę balansuje na zakrętach, żeby nie skręcać na maksa. To jest raz. Dwa. Napęd na oba koła, czyli chyba można powiedzieć napęd 2 na 2.
Więc napęd 2x2 poza niewątpliwą zaletą terenową wjeżdżania na krawężniki ze startu zatrzymanego oczywiście i tym podobne, ma jedną zaletę. Jest zaletę, charakterystykę. Jest symetryczny, więc w momencie, kiedy skręcisz koło przednie, jakkolwiek na kierownicy, tył pcha cię nadal jakby do przodu, bo sam się nie skręca, sam o tym niekoniecznie wie. Więc w momencie, kiedy napęd idzie 50-50 identycznie, a właściwie 2 razy 100% na oba koła, trzeba pamiętać, że ten tył może troszeczkę chcieć cię wyślizgnąć na zewnętrzną stronę zakrętu.
No tak, jak za bardzo skręcę, to hulajnoga pójdzie do wewnątrz, a ja polecę albo prosto, albo do zewnętrznej zakrętu.
Tak, w zależności jak się ułożysz, może być to zjawisko nieciekawe. Dlatego po pierwsze, odpuszczamy w zakręcie troszeczkę prędkości, tak żeby ją albo utrzymywać, albo oczywiście w momencie nauki, albo po prostu puścić gaz, on już sobie zacznie hamować silnikiem nawet.
Albo lepiej w ogóle dohamować lekko. No i najlepiej właśnie jednak nie skręcać tą kierownicą, tylko balansować ciałem. No ale to już też kwestia chyba praktyki.
Tak, to jest raz, a dwa, zawsze można się przełączyć tylko na napęd na przykład tył, jeśli jest taka opcja.
No znaczy, powiem Ci szczerze, że ja na przykład po mieście jeżdżąc tą hulajnogą, to w ogóle nie używam trybu sport i nie używam dwóch silników, bo przy tej mocy hulajnogi jazda na jednym silniku i tak naprawdę na tym drugim, trzecim biegu w zupełności wystarcza.
Tutaj jest. No. Mhm. No. Po mieście pamiętajmy, zazwyczaj są to prędkości nie przekraczające 20 na godzinę, tak wedle nowych przepisów.
Więcej nie trzeba.
Co też owocuje faktem, że wystarcza po pierwsze jeden silnik, po drugie tempomat na 20 i w drogę.
I można sobie jechać. No ten tempomat jest zbawieniem, chociaż powiem Ci, że patrząc na to, co w ogóle dzieje się teraz na ścieżkach rowerowych, gdzie mamy więcej hulajnóg i kółek niż rowerów momentami, robi się ciasno i ten tempomat też nie zawsze jest dobry, bo co chwilę trzeba go włączać, wyłączać, włączać, wyłączać.
No. Przydałoby się przyspieszyć, to jest akurat fakt, do tych 25, chociażby 30, tak żeby wyprzedzić. No ale fakt jest fakt. Cieszymy się, że możemy, że nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o moc, a zachowując się grzecznie nic się nikomu nie stanie.
No tak, no tym bardziej, że wiesz, poza ścieżkami rowerowymi, typu zamknięte obiekty, jak na przykład tory czy coś takiego, no wtedy już sobie można poszaleć, tak?
Mhm. Tak, jakikolwiek offroad czy coś, wtedy pełne dwa koła zawsze, bo czemu by nie? I sobie nie żałujemy.
No pewnie, że tak.
I wtedy można oby nie wykorzystać potencjału ubrania, w które się wyposażyłaś, ale może się przydać.
Co my byśmy chcieli jeszcze powiedzieć? Myślę, że warto wspomnieć o tym, że kierownicę na pewno należy trzymać dwoma rękami.
Dwoma rękoma, nie zapierać się, nie wieszać
Rękami? Rękoma? Jak?
ręcyma.
Ręce, <laughs> no może być ręce, dobra.
Obiema ręcyma. No ale obiema ręcyma, żeby się nie wieszać do tej kierownicy.
Ale też nie puszczać.
Łatwiej się też hamuje, prawda? Wyczułaś już hamulce?
Tak, no wiesz, ja już trochę jeżdżę tą hulajnogą, ale i motocyklem, tak, to ułatwia.
No motocykle, tak też dużo jakby... I nadal to jest jednoślad, jeśli na to spojrzeć.
Zdecydowanie ułatwia wyczucie nawet w tych zakrętach, o których wcześniej rozmawialiśmy, ale też podczas hamowania.
No.
No, jak dawkujesz? Bardziej przód, bardziej tył?
Wiesz co, staram się porówno i zależy od sytuacji tak naprawdę dużo.
No.
W momencie jak chcę sobie polecieć bokiem, to używam tyłu. <laughs>
Zdarzyło Ci się jakoś zawężykować może przy hamowaniu zbyt mocnym przodem niechcący?
Wiesz co, tak, jak za mocno przyhamujesz przodem, no w momencie jak wyczuwałam te hamulce, to był taki moment, gdzie po prostu ona mi wpadała w takie lekkie wibracje i zaczynała wężykować.
Mhm. No wychodzi temat trzymania kierownicy, tak? To jest po pierwsze. Po drugie, wychodząc temu naprzeciw, w tym modelu masz akurat już kierunkowskazy, żeby nie sygnalizować skrętu, zamiaru skrętu poprzez puszczanie się, tak?
Wyciągnięcie ręki.
Poprzez wyciągnięcie ręki. Kiedy oczywiście to jest
No tak, no stąd tutaj w palcach, w kciukach, żeby nie odrywać tej kierownicy jednak od rąk.
tak, zawsze, zawsze na plus, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, tak? Tą pewność, bo tak niepewnie jest. A jak się nie puszczamy, to nie puszczamy się na przykład również, żeby na przykład zrobić sobie zdjęcie.
<laughs> To jest w ogóle, wiesz, selfie z hulajnogi, a potem...
Tak, takie tam na hulajnodze, ale no.
Wiesz co, był kiedyś taki żart, jak Jasiu jechał na rowerze. Mamo, mamo, zobacz bez ręki. Mamo, mamo, zobacz bez dwóch. Mamo, mamo, zobacz bez zębów.
<laughs> No takie tam na hulajnodze, potem takie tam na sorze, no nie?
<laughs>
Tyle o ile, tak?
No, ale jednak coś w tym jest.
Ale szkoda hulajnogi i telefonu. <laughs>
Ale coś w tym jest. No myślę, że
Wiesz, kask nadal jest jednorazowy, trzeba o tym pamiętać.
no tak, a jednak to też nie jest mały grosz, więc myślę, że warto szanować i używać go w naprawdę takich sytuacjach, na które nie mamy zbytnio wpływu, niż z własnej głupoty.
I w dużej mierze. Mhm. To jest na pewno, aczkolwiek jakby tak selfie sticka, wiesz, na trytytki.
<laughs> Już kombinujesz, już kombinujesz.
To, no, ale jest gdzie, no widzisz?
No miejsca jest.
No. Albo na izolację.
Izolacja byłaby pewniejsza, bo się nie będzie przesuwać.
Izolacja będzie wyglądać tak, jakby stąd było.
Kończmy już ten odcinek, moi drodzy. Koniec na dzisiaj, bo Lopez nam się zaczął rozkręcać. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
No i właśnie tak myślę.
Nie przerywaj mi.
No.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o lajkach i komentarzach, bo to jest dla nas bardzo istotne. Stąd też wiemy, czego oczekujecie od nas i od naszego kanału w kolejnych odcinkach.
A ja mam pomysł właśnie, tak myślę i teraz ty mi nie przerywaj. No tak wszyscy się boją tych baterii, no nie? Że hulajnoga, no to tam bateria, że może wybuchnie, kiedyś jakaś się spaliła, ktoś tam podpalił, wszystko jedno. Ale w sumie dobra, wiemy, czego mniej więcej nie można, ale jak dużo można z tymi bateriami?
Sprawdźmy to.
Sprawdzimy?
Sprawdzimy to.
Czyli co, woda?
A jakby ją tak sprawdzić na przetarciach?
Czyli na przykład jak się wywalisz i tak będziesz sobie trzeć i się dotrzesz do baterii, to już daleko, daleko, no nie? I co się dalej stanie?
Wybuchnie czy po prostu nie wybuchnie?
Albo coś jeszcze.
Ja bym ją zrzuciła z dachu.
Dobra.
<laughs> Zróbmy to.
A ja bym sobie postrzelał.
To jest dobry pomysł. Moi drodzy, no to już wiecie, co będzie w jednym z kolejnych odcinków. Tymczasem my uciekamy i jedziemy wyjeździć baterię do końca.
Ja już wyjeździłem, więc mów za siebie, no ja będę szedł za tobą.
<laughs> Mogę cię scholować.
<laughs> Dobra.
Dobra, coś pomyślimy. Na razie!
Dobra, idziemy. <laughs> Ja nie wskoczy.
Ale tak, już wskoczy.
A taka wredna baba była dosyć mocno. Nie pozdrawiam pani. Klaps. Klaps.
Klaps.
Klapsnąć?
Jedziemy z koksem.
5, 10, 15 centymetrów.
Szeleści.